Pere.
Witamy w słonecznym Radomiu.
Witamy w naszym mieście, naszym ruskim. Co?
A to jest to, to jest to lotnisko w Radomiu.
No.
Jest tak pusto, nie?
<laughs> Dan. Dan, dan. Dan, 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 dan.
Eee,
Tarzan!
jak to możemy nazwać? Trzech debili versus góra?
W tym momencie trzech dobrze mądrych panów udaje się na podróż, która może lub nie odmienić ich zjebany los.
Pinamy się do... Ee, ee,
I takie mogę zrobić wstęp. Patrzcie, jak trzech debili nie umie wspiąć się na zwykły pagórek.
jest trzy podejścia dajesz. Trzy podejścia. Dobra, Adasko, Adasko, mamy game plan.
Siema.
E, trzech debili V S zwykły pagórek.
Trzech idiotów versus pagórek. Taki jest nazwa odcinka.
<laughs>
Nie, wolę wrócić do...
<laughs> Nie, idziesz ze mną.
Idziemy do budki. <laughs> Co się tak ściany przyciąga?
E, czemu ta taśma nie taśmuje?
Posłuchaj, posłuchaj. Wejdź w emotki. Kliknij play dead.
No. Eee, co mnie zabina?
Ja.
<laughs> A co za to, a co za to?
Ich! Jup! Dawaj! Jad!
Chodź.
Wy od, wywalaj!
Chodź.
Robię LeBrona Jamesa. Chcę stać się czarny.
Chodź. Do...
Dobra, już.
Już jesteś.
No daddy!
Zaczarzuję.
Dobra, idziemy.
Zaraz strzelę za czternaście punktów.
A, jaki jestem przystojny. Chodź.
A ja jestem tak dobry jak w, w koszykówce w prawdziwym życiu.
Czyli nie jesteś.
Za Amil, Amil, ty idź na koniec.
A.
Guys, I wel I welcome you into the Bing Bong Airlines. It's the first video of the year and of the channel. We're not gonna get, give you any more. Dobra, dzisiaj w planie, dzisiaj plan odcinka to mój kanał nawet.
Nie. A dobra, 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 to e, robimy R P Konrad to nasz przewodnik.
Dobra.
Wiem, że takiemu przewodnikowi nie warto ufać, ale...
<laughs> Wiem, wiem.
Zacząłeś już, bo ja tak.
Wiem, wiem, wiem. Muszę się, muszę się uprzewodnikować.
And now we are, and we are. Chodź tu, Mendo, chodź tu, Mendo, chodź tu, Mendo. Tak chcesz się bawić? Tak chcesz się bawić? No, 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 no. Teraz już nie taki twardy, co?
Hmm.
Jak potrafisz, to mnie złap.
Gówno.
Dobra.
<laughs> Nie potrafię.
To możemy zacząć?
No.
Dzie dzieci, dzie dzieci do samolotu. E, albo nie, ja, ja na pewno wejdę.
Nie tego sam samolotu, panie przewodniku!
<laughs> Nie, ale ten, komputer. Dobra, e, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy ja, ty
Nie utylizuję.
i ten drugi krasnoludek.
Przepraszam, panie przewodniku, czy ten Menel się do nas...
<laughs> Włamał się na lotnisko, uciekajmy, uciekajmy, nie było go w planie.
A nie. Uwaga, uciekajmy. To jest...
A, trasę, trasę.
To jest to lotnisko w Radomiu. Co to znaczy, panie przewodniku?
Dobra.
Jestem tu pierwszy raz.
<laughs> Dobrze, dobrze. A teraz... O, o, chwila, co się stało, dobra.
O!
Misja wyszła.
O matko!
A teraz po udanym roz... Teraz po udanym rozbiciu samolotu musimy się dostać tam.
Lecę.
Co to jest za scene render? Co to jest za scene...
A, palę się!
<laughs>
Palę się!
E, to nie jest dozwolone. Proszę pana, proszę przestać.
Palenie się nie jest
Um.
Nie, mój plecak!
dozwolone? O kurna! Panie przewodniku, kolega nam wybuchł.
<laughs>
Nie.
Aaaa!
<laughs> Panie przewodniku, on chyba jest nietrzeźwy.
mm. E, e.
O.
<laughs> Alko, mózgi mu dałem trochę w tej strzałce. Co to jest za ten? Co to jest za render?
Wygląda jak...
Na pewno nie Polska.
W sensie, można tam zrobić Simbę. A dodatkowo widzę, że się zgłasza na ochotnika.
<laughs> A dlaczego chcesz tam z samej góry?
Nie dorwij mnie żywcem!
A dlaczego z samej góry robimy Simbę? <laughs>
Ej, to jest dowalony pomysł.
Albo Kratosa, Kratosa.
Um, zobaczcie na to, zobaczcie na to.
O, tu mogę muzykę dać.
Tu, tu jest walna...
Czekaj, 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 czekaj.
Five minutes later.
Nie! No nie, ty, ty masz Kratosów w dupie! Zgubiliśmy pana przewodnika. Czy no? Przestań mnie próbować zabić! Nie! Nie. Eee, nie! Nie! Nie!
Albo kolega zrobił.
Znajdę cię! Kurna. Bimbong, nie! Bimbong, dlaczego? Tyryryryryry. Jesteś gotowy? Sing winner.
Sing for the event, sing in the Sing with the awesome money, never want you, da.
Co to odwalasz?
<laughs> Się drzewo zrobiło. Nie. <laughs>
Ja walę.
Nie.
Dobra, tutaj potrzebujemy jakiś plan. Mamy coś? Nie.
Też mam plan.
Najlepszy plan to nie mieć planu!
A, dobra, już widzę, jak to miałem iść.
Ej, posłuchaj kolego, kolego, nie patrz się w dół, idź dalej, nie patrz się w dół, nie patrz się w dół, słyszysz? Idź prosto, idź prosto, idź prosto, idź prosto, idź prosto.
Ten. Dobra, wyciszamy go, bo jest niegłośny. Wyciszamy go, bo... <laughs>
Ale nie tędy, wracaj się!
O, wyciszę się, ale pro...
Nie ma opcji, że to wytnę, nie?
Dobra robota! Dobra robota!
Good job, dobra robota! Dołącz do nas, dużo światów.
Pod tobą jest...
Nie, to wy, to wy do, e, nie, to wy do, dojdziecie do mnie.
Słyszysz?
Będziecie dochodzić do mnie. Co to jest za drzewo?
Nie ma problemu, Koliego.
Nasz...
Big black man.
Kolego, masz linę koło siebie.
To jest pająk, kolego.
Flashbang, Sound M P cztery.
Ponad to będzie jeszcze więcej.
Zostawcie lajka i suba, każdy do tej się liczy.
<laughs>
Much, much, much later.
Wreszcie wstałem.
Vitamin!
Mm.
Dawaj parówę.
Mm. Kuga.
Nie ma.
Mm. Mm. No to byki, bung! Będę.
No. Co jest zima czy ten? Proszę zima.
Nie ma zimy.
Wykrakałeś.
Awesome achievement.
Jaki?
E, żeby przejść bez zostania e, poisona. E, e, więcej niż dwadzieścia pięć procent.
Gratulacje.
Dziwię się, że wcześniej go nie dostałem.
Też bym nie dostał poisona, gdyby taka jedna miła osoba nie wbiła się ze mną.
Pomocy! Przykleiłem się do kaktusa!
Dobra.
Gdzie jesteś?
O, ja mam...
Do dziury!
Mam...
O, bing bong!
Do dziury chodźcie!
Nie!
Bing bong, bing bong, bong, bing bong.
Skraszowało mi grę!
For the Bing Bong Imperium!
Ah, is it too hard to let it go?
Ale laki! Nag nagrywki mamy, już mamy grobowiec.
No.
Pierwszy raz.
To jest w, na, raz na cztery dni to jest. Nie, idziemy prosto, ludzie.
Mam pochodnie!
Teraz... Ma...
Poczekajcie!
Nie, zgubię się najpierw.
Przewodniku, czekaj! Przewodniku!
Nie wiem, gdzie jestem. Zostawiam cię! Ha.
Mumia!
Szybko, mówię go normalnie, mamy czas.
<laughs> Pochodnia!
Nie!
O jest, znalazłem!
Chodzisz teraz, albo wcale dzisiaj nie grasz. Chodzisz.
Nie, bo gram, robię content, wywalasz. Co to ma być?
Ajaj. Commander Jaquara. O, co to jest?
To jest grobowiec.
Szyte.
Laska, żyjesz? Chcesz coś? Grzybka coś? Immunity? Ja Ty, ty nie będziesz grać.
Jak my mamy?
O!
To później. Teraz wywalaj.
Ja od szesnastej do dziewiętnastej. Nic nie było wczoraj.
Gdzie Amilek?
Na wycieczce.
Gdzie Amilek?
A Milek już poszedł, a Milek nas zostawił, bo nie żyje.
Ale się nie było. Tak.
On już przeszedł.
Nie.
Nie, tu jest.
A, nie, tam trzeba, na drugą...
Teraz przyda się. Mogę kokosem cię rzucić?
Na drugą stronę jakim.
Czekajcie, poczekajcie, będę ochotnikiem. Masz, macie, masz, masz, masz. A tak!
Tak! Stąd trzeba było.
Jestem.
To jest.
Moja pochodnia. A tam wystarczyło skoczyć.
Jestem!
Ej, Amil, a co teraz jak tam trzeba było skoczyć?
Nie trzeba było, ja już tam byłem i nie dało się nigdzie.
Tak.
Ej, bo ja nie wejdę, nie wejdę, nie wejdę. O, weszłem, wszedłem.
Ej, ja dos- a, a, a mi...
Adasko!
Nie!
Jest, dziękuję! Dziękuję!
Chodź, masz linę! Kolego, lina! Konrad, linę masz!
Teraz pytanie, czy doskoczę. Adio! Dobra, jestem.
Jestem! Dojdę tam!
Ty czekaj na nas.
Dobra.
O! To tak, chyba. Grę mi zlagowało nagle.
Mmm. Kurwa, laguje tu, mi komputer się pali! O, ogień się pali, a my tak zabić.
A tu tu.
Mam!
Czekaj na nas.
Czekam.
Nie podnoś tego! O, posłuchaj!
No.
To jest jak Indiana Jones! Zaraz boiler wypadnie z dachu. Nie podnoś tego, stój! Stój!
A ja chcę achievement! Ja chcę achievement! Podniosę to!
Nie, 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 nie.
O ty mendo! Nie! Błagam! Daj achievement!
Nie, to trzeba do lawy, to trzeba do lawy wrzucić go. To trzeba go do lawy. Nie mam balony!
Nie!
A, Adasko, Adasko.
Błagam, daj! Daj na chwilę! Proszę! Proszę.
Ale to, ale achievement dostajesz tylko jak wrzucimy to do lawy.
No, włóż do plecaka.
A wszyscy dostaniemy? Wszyscy dostaniemy?
No.
Aha, no to idziemy.
Tak. A, Adasko, Adasko, daj tego trzeba do plecaka, ja mam balony i będzie lżejszy. Tędy Amin chyba. Ta, tędy. Adasko... Nie.
Tędy, czyli którędy?
Tam, mam tutaj na dole. Dropnij to do plecaka, bo już mam balony. Balony mam na dole, dziękuję. Zajdzie. To wciąż mi wagi dodało.
A mi... A, bo tu dołem idziemy teraz.
A weź na chwilę. Mogę na chwilę? Daj na chwilę.
Ale bardzo nieśmiertelność, ja nie dostałem.
Nie.
To tylko ci daje nieśmiertelność, jak trzymasz.
Dobra, już.
Bardzo nie dostajesz, my to dla...
Ej, w sensie, ja wiem o tym! Czyli bombę.
Aż laki, że znalazłem tą dziurę. E, trochę...
Pierwsze nagrywki z pika i już dostajemy, nie?
No.
Lucky, lucky.
Panowie! Znam drogę, ja tu mieszkam.
Trochę wysokie schody. E, ja też znam, trochę prosto. To czemu wcześniej nie wziąłeś?
Ja tu mieszkam, patrzcie, to jakie schody.
A...
To jest moje, to są moje schody do...
Wow.
Sam nie wiem dokąd.
Schody do piekła.
Do Bydgoszczy.
Się wprowadziłem.
<laughs> Nie, do dół musisz iść. No, to trzeba.
Na dół? A tak!
Nie, nie, ja, ja mówię... Ja mówię, jak chcesz do piekła.
All right, bet.
Czekaj, czyli my idziemy gdzie teraz światło widzę.
Podaj!
Światło.
Konrad, podaj rękę!
A, to pochodnia.
Nie. <laughs> To pokoju.
Later.
Sing winners, sing for winners, sing you.
Go chyba nie uratujemy.
<laughs>
Chilluj bombę.
Co to miało być?
One eternity later.
Czemu to tak wysoko?
Pierwszy raz.
Jezu, zobacz jak to wysoko było.
Ten seconds later.
O nie, e...
Jestem głupi.
<laughs> Głupi głupszy i naj... Kolega się pali. E, a, e, a mi się spalił.
Lecę, ała!
Zrobi, o dziwo zrobili, że ci może to randomowo respić. Eee, coś mi pękło. Mam okres.
Dowolony drop.
Jest ognisko.
No nie ma.
He?
To sobie wezmę.
Ale fake to.
Bandaż.
Macie coś do jedzenia?
Mogę...
Nie.
No właśnie nie.
Czyli liczymy, liczymy na ciastka w środku.
A mogą być?
Ale mogą. W sumie?
Kiedy?
No normalnie w skrzynkach.
A.
Mhm.
Me
Amil, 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 odwróć się.
Teraz najłatwiej. Aha, fake.
Dziękuję.
Żartuję sobie.
Czekaj, bo nie dałem ci, nie dałem ci.
Dałeś. No i teraz ci.
To się zbugowało, bo mi nie zabrało.
Tak.
Mam lizaka linę.
Look at me, baby.
Co tam leży? Czy to Konrad rzuca?
Co to za magmowa skała? A medkit. O, tam jest ognisko.
U.
Teraz.
O, no. Po co wziąłem to jajko?
Miałem cztery. A kto się poświęca?
Na co?
Czemu?
Na jedzenie.
Amil.
Co ja?
Ciebie zjemy. Kill. Day eight.
A już widzę skrzynkę tam jest. Co?
Nie!
E, Amil, bo to już dosłownie nam całe wyjście zakryło.
No i G.
E, panowie?
We might be cooked.
Don't you know this how? Na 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 Alice around you and me in awkward silence.
Poda ktoś rączkę?
Nie, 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 bo cię usmażę na oleju słonecznikowym.
Podam!
E, już tam wyjście znikło.
Cause,
Z wulkanu. Czemu ja się palę?
cause when I talk to you. Kamienie.
Ej, dobra, tak szczerze, teraz już jest to stresujące, jak ta lawa się podnosi.
Ja nie powiem.
Musisz odsunąć się, bo ja nie wejdę. Się zablokowałem.
Dobra.
Nie mogę... Ej, bo jest problem.
Opcja...
Zablokowałem się.
Oj.
Chyba, że...
Pilnuję.
Po co lina? Ja mam lizaka.
O.
Tutaj. No nie, wspinajcie się. Zdążycie.
Ła.
Bo, no, bo taka teraz tędy to solo dasz radę.
Ziomek, wet your brain.
Mm. Dzięki. Mm. Teraz po skrzynkę idziemy.
Zostaw skrzynkę. Chodź tędy może.
Jest. Nie, tędy jest lepiej. Tam nigdzie nie dojdziesz.
Jak nigdzie?
Dojdzie.
Tędy.
Do siebie może dojść.
A tak to zawsze.
E, woda. Om, nom, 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 nom. Ktoś potrzebuje e, bandaża albo skrzynkę?
No, bo nie będę ryzykował. Bo chciałem skoczyć na drugą stronę, bo tam masz takie wejście śmieszne, ale nie będę ryzykował, bo jak patrzę tutaj.
No, nie, tam tędy chyba... Nie, tutaj łatwiej.
Możesz tamtędy. Możesz tamtędy.
No wiem.
Tylko że tutaj więcej staminy pójdzie.
Nie, to jest tutaj jedna full stamina.
No ja nie mam za dużo staminy.
Mm.
Czekajcie.
Mm.
Dzięki.
Dobra, chodź.
Jak do mnie wyciągnęliście oboje łapy, to kurde, to mogę na miniaturkę wstawić.
No hello, Bartes.
Czekajcie na mnie! Gdzie wy jesteście?
Czekaj. Konrad, poczekaj.
Czekamy, aż lawa się podniesie?
Po co?
No nie, jest. Pod lawką. To z godzinę nam zajmie.
A.
No.
Rip.
Dobry pomysł, to swastikę robimy.
Co kurna?
Mówisz? A masz szczelinę?
Swastika!
Ojej, bo ten poszedł na rozmowę na ten.
Tak.
A kto tam zadzwonił?
Co?
Ziol, ziol dzwoni. Nie wiem, wy...
Ojej, no po co odbierał?
e, nie wiem, wyciszony jestem, on do mnie nic nie gada chyba. Dobra, e, coś wyszło, coś nie.
Zobacz.
<laughs> Dobra, idziemy. Mission accomplished.
Kurwa, odwaliło.
Chwila, idziemy zobaczyć, czy posąg jest dalej, okej?
Okej. Dotarliśmy.
Fik. Day nine. Flashbacki mam!
Ja mam po prostu baki.
Buckshot roulette.
Bak,
Konrad grał.
Jest posążek, czemu, co trzymasz w rączkach?
Wyrzucam wszystkie flary!
Dobra. Ma, nie, Pedro, czekaj, mam coś ciekawego. Chcę ci coś pokazać.
Wyrzucam wszystkie flary, nie uciekniemy.
<laughs> Zostaw jedną. Widzę, że się rozłączył.
Ej, panowie, bo wyrzuciłem wszystkie flary.
No ziomek.
Zostaw. Mam bardzo dziwną...
To jest ostatnia flara. Odsuń się. To jest ostatnia flara.
Używam dziwnego klej...
Co robi?
Mogę?
I, idę do wulkanu! Aktywowałem go!
On chyba już nie wróci. Amil, bo flary wszystkie mam. Wrzuciłem.
Dlaczego?
Bo nie uciekniemy, bo on zabrał kryształ. Gdzie jesteś?
Ziemy.
Nie mów mu, nie mów mu, nie mów mu. Chcesz lizaka?
No, bo z głodu padnę. A temu co?
Latujemy bez niego?
To z klejnotem nic nie dało.
Chyba to jest run, w którym najmniej razy zginąłem.
To jest drugi raz, czy tam trzeci, w którym wyłożyłem się na tym.
Nice.
Helikopter bojowy!
No i G.
Your team picked.
Aha, mi piątki nie przebiłeś? Tak, tak, tak. Przestajemy się kole... Przestajemy się koleżankować.
<laughs> Zginąłem tylko trzy. Nowa stylówka dalej.
O kurwa.
I to...
Tylko tyle?
Okazuje, że okazuje się, że to zrobienie kamikaze nic nie daje.
No i G.
From the start. Cause when I don't...
I tak oto zakończyła się piękna historia trzech małych debili.